Proszę bardzo. Adolfik, Adolf. Kici, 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 kici. Adolf, <laughs> czyj ty jesteś kot? <laughs> Pokaż pyszczek. Pokaż pyszczek. Dlaczego Adolf? Dlatego, <laughs> że masz takie wąsy. Proszę bardzo. To jest kot Adolf, który mnie spotkał na ulicy. No i co? Adolf. I co teraz zrobimy dalej? <laughs> No nie mów, że idziesz ze mną do domu. No idziesz ze mną? No co ty? Czyj ty jesteś kot? No nie wygłupiaj ty się, Adolf. No musiałam go tak nazwać, słuchajcie, no bo pokaż ten pyszczek jeszcze raz, chodź na tutaj. Chodź, pokaż pyszczek, pokaż pyszczek. No, no, zobaczcie. <laughs> Słuchajcie, domowy czyjś kot. <clears throat> Nazwałam go Adolf. Adolf, kici, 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 kici. No piękny kot, ale nie możesz ze mną iść do domu. Ja już mam takie dwa borciuchy w domu. No, czyj ty jesteś? Adolf. Adolfik. Tak cię będę nazywać. Idzie. No zobaczcie, spójrzcie. On dalej za mną idzie. No ale nie, ale ma, wiecie co? On ma chyba obróżkę. Tak, ma. No ale nie mogę go <laughs> wziąć ze sobą. Boski jest. No i ten nosek ma taki normalnie jak Adolf. Zobaczymy, jak mu się schowam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Czekajcie, schowałam się. Wyjdzie czy nie? Patrzcie. Normalnie idzie za mną. Adolf, ty się zlituj. No co ty? Ja muszę iść. Papa. <laughs> No słuchajcie, jeszcze wyjdzie tak, że będę miała kota w domu trzeciego. Adolf, proszę cię, zostań. No proszę cię. Musisz zostać. No i co mam z tobą zrobić? No czyjś jesteś. No zobaczcie, normalnie jak piesek. Przy mojej nodze idzie, proszę bardzo. Ja tutaj, on, słuchajcie, koło mnie. No spójrzcie, no i co ja mam z nim zrobić? Adolf. <laughs> Chyba się nie nazywa Adolf, bo nie reaguje. <laughs> No, Kicia. Nie, Mruczek. No widzicie, na żadne imię nie reaguje. No, ale jest boski. No ale nie mogę z nim. Nie możesz iść ze mną. No. Może sobie pójdzie. O, o. Zastanawia się, gdzie pójść dalej. Zobaczymy, co zrobi dalej. No patrzcie. Jak mu teraz czmychnąć? Słuchajcie, co mam zrobić w tej sytuacji? Patrzcie, będzie na mnie czekał. Nie no, słuchajcie, no co mam z nim zrobić? Już nie mogę kota wziąć do domu obcego.